No było bardzo ciężko, ale, ale tego się spodziewaliśmy i no wiedzieliśmy, że to spotkanie będzie bardzo trudne, bo G T Ż to bardzo silna drużyna, co dzisiaj na torze udowodnili.
Wiadomo, mój ostatni występ naprawdę był słaby i, i starałem się tutaj wypaść jak najlepiej, zrehabilitować się, nie było łatwo.
Mhm.
Yy, I co mogę? No cieszę się bardzo z tych, z tych dziesięciu punktów i, i, i z wygranej, no przede wszystkim. No nie przyszło to łatwo, było trochę problemów na początku, w pierwszym biegu na zdefektowanym motocyklu kończyłem bieg, ale no udało się dojechać, także poprawka i, i było lepiej, ale no jeszcze to nie jest to, jeszcze to nie jest to, po, mm, po, po prostu po, po tym, po meczu w Rybniku, gdzie tam miałem trochę problemów też z motocyklem, jakoś tak nie możemy jeszcze, jeszcze tego dograć, to co było wcześniej.
Mhm.
Nie, mecz byl dobrý, tylko myslím, že ze startu bylo trošku więcej těžko, jak, ze, jak první meč.
Jak na trasie.
Na trasie obráceně, twardziej než v zeszłym meetingu a trošku těžko dopasovat. Oni lepší chodili ze startu i my museli vypředit je stylu a to nebylo lehké Latvii, to bylo těžko.
Niestety, no, poziom jest naprawdę wyrównany w tej pierwszej lidze, no i nie, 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 nie jesteśmy w stanie wygrywać wszystkich startów.
Mhm. Mhm.
Także no, pracujemy cały czas nad tym, pracujemy też nad tym, żeby dograć ten tor idealnie, tak żeby on nam pasował.
Mhm.
To wszystko, pracujemy nad tym na treningach i, i mam nadzieję, że z, z meczu na mecz będzie lepiej.
Ta, no, tutaj nie można powiedzieć, że udało nam się odskoczyć na jakąś bezpieczną odległość. To cały czas był kontakt i, i, i walka do końca.